No to dzień dobry, kochanemu Państwu, po raz pięćsetny. U dołu macie link pierwszego odcinka. Chciałbym, żebyście Państwo określili, czy są jakieś różnice pomiędzy tym, co <laughs> było półtora, a już prawie dwa lata temu, a tym, co jest teraz w treści, w formie. Nie wiem, no dajcie znać jakoś. Słuchajcie, miałem takiego pierdla, jak zaczynałem to robić, że nie macie pojęcia. Teraz też mam. Moi drodzy yy, Państwo, dzisiejszy odcinek pięćsetny zaśpiewam, a towarzyszyć mi będzie chór wujów. Bardzo <laughs> serdecznie proszę. Jak to szybko ten czas sunie, już pięćsetek przeleciało, a my wciąż nienasyceni, a nam ciągle, ciągle mało. Jakoś kaca po nich nie mam, nie wiem lecz czy ma go widz. Może szumek mu pozostał, czy też całkiem nic. Nic to dobry znak na dalszą drogę, ostroga to dla dalszych prac. Będziemy śpiewać i grać, lecz dajcie mi znać, gdyby się pojawił kac. To dobry znak na dalszą drogę, ostroga to dla dalszych prac. Będziemy śpiewać i grać, lecz dajcie mi znać, gdyby się pojawił kac. Bo pięć setek mogą dźwignąć tylko nieźli zawodnicy. W tę narrację się wpisują państwo i pan Maurycy. Ktoś mnie spytał, czy to koniec? Odpowiadam, ależ skąd? Będę pisał te przekazy, póki trwa mać rząd. To dobry znak na dalszą drogę, ostroga to dla dalszych prac. Będziemy śpiewać i grać, lecz dajcie mi znać, gdyby się pojawił kac. To dobry znak na dalszą drogę, ostroga to dla dalszych prac. Będziemy śpiewać i grać, lecz dajcie mi znać, gdyby się pojawił kac. To dobry znak na dalszą drogę, ostroga to dla dalszych prac. Będziemy śpiewać i grać, lecz dajcie mi znać, gdyby się pojawił kac. A gdyby tak patroni zechcieli się uaktywnić, co ty na to, baranku?
Bardzo serdecznie proszę, żeby patroni się e, jakoś zaangażowali, bo naprawdę już nie mam trawy na jedzenie.
Dziękujemy serdecznie. Ukłoń się. Do zobaczenia Państwu. Do jutra przy okazji pięćset pierwszego odcinka mojego przekazu dnia. Pa!